Siema. W tym odcinku chciałbym Wam przedstawić, jak odblokować klany w The Division dwa. Większość rzeczy odblokowujemy w teatrze, do którego mamy dostęp już w sumie od początku gry. W teatrze w tym miejscu możemy podejrzeć, jakie nagrody dostaniemy za wykonanie konkretnego zadania. I nas interesuje współpraca, za którą nagrodą jest właśnie odblokowanie klanu. A co musimy zrobić? W sumie nic trudnego. Wystarczy wykonać trzy główne misje. Grand Washington Hotel, Jefferson Trade Center i Viewpoint Museum. Po ich wykonaniu i rozmowie Grace Larson, która znajduje się w teatrze, przynajmniej na początku, odblokowują nam się klany. Następnie wchodząc w ustawienia naszej postaci, będziemy mogli stworzyć klan. Klan musi posiadać unikalną nazwę i posiada kilka opcji, które widoczne są na tym filmie. Gdy utworzymy nasz klan, możemy się przenieść do Białego Domu, gdzie będzie nasza kwatera. Na tym filmiku również pokażę Wam, jak do niej trafić. To by było wszystko w tym odcinku. Jak Wam się podobało, dajcie suba. Trzymajcie się. Narka.